Dima Żukow z nami, cześć, witaj.
Cześć, witam.
Pięściarz zawodowy, który szykuje się właśnie do drugiej walki w klubie Kamion. Powiedz, jak forma, jak przygotowania?
Forma jest, wszystko w porządku, przygotowania trwają też nieźle, z trenerem działamy codziennie, także myślę, że walka będzie super.
Chyba do tej pory, z tego co rozmawialiśmy kiedyś prywatnie, brakowało Ci właśnie takiej regularności, tak? Takich codziennych treningów, takiego typowego pięściarskiego, zawodowego rzemiosła, tak? Bo do tej pory to chyba różnie z tym bywało.
Tak, tak, bo pracowałem, musiałem to łączyć, ciężko to było połączyć boks, taki prawdziwy, prawdziwy treningi z pracą, a teraz to jakoś wszystko się idzie do, do góry.
Do pierwszej walki zawodowej tutaj na polskim rynku, do debiutu wyszedłeś do przeciwnika dużo cięższego od ciebie, tak? Z innej kategorii wagowej. No i dałeś tam z siebie wszystko, tak naprawdę nawet niektórzy twierdzą, że mogłeś tą walkę co najmniej zremisować, tak? W oczach co po niektórych jakichś tam ekspertów. Nawet niektórzy uznawają, że tam zwycięstwo twojego oponenta Kuźmina było takie troszkę, jakby to powiedzieć, dyskusyjne. Powiedz mi, jak do tego wracasz w ogóle? Jakie były przygotowania do tej walki?
Do tej pierwszej, tak?
Tak, do tej pierwszej.
No, były takie przygotowania zwykłe, w porządku. Trenowałem wtedy w Lublinie, w starej szkole boksu. Też było nieźle, tylko że miałem tam taki problem, że nie miałem sparring partnerów akurat w mojej wadze. Trenowałem tam z Michałem Soczyńskim, takiej waga tam duża, dziewięć jeden tam.
No Soczyński to jest cruiser, tak? Też.
Tak, no i właśnie z nim sparowałem, a te, ale takie sparingi to tam dużo chyba dla mnie nie, nie dają, nie? No i to był taki jeden problem. A tak normalnie też trenowaliśmy, ale coś tam, no... Coś nie poszło, może brak doświadczenia jakiegoś w tym boksie zawodowym, nie wiem.
No ale nie jesteś dzisiaj zadowolony. Uważasz, że mógłbyś w tamtej walce zrobić więcej?
Jasne, tak, to pokazałem tam,
Chociaż według niektórych i tak wypadłeś bardzo dobrze, no jak tak naprawdę, jak na debiut i wychodząc od razu, no to też do zawodnika, który jest uważany, nie, nie ma co tutaj ukrywać, za jednego z, za jeden z większych talentów, tak, jeżeli chodzi o y, polski boks, tak, polski rynek pięściarski.
no, no tak, bo, no ale ja myślałem, że chciałem wygrać tą walkę tak naprawdę, ale no trochę mi zabrakło, no, gdzieś tam tej mocy i, i tego wszystkiego.
Bardzo ciekawe jest, pięściarz przegrywa i nie wiem, schodzi, odchodzi do tego narożnika i co? Czy od razu się pojawia taki pomysł, że kiedyś chciałbym dać ci rewanż, tak? Kiedyś chciałbym wygrać z tobą?
No, no tak, no jasne, no.
Chciałbyś jeszcze kiedyś skrzyżować rękawice z Kuźminem?
Tak, jasne, oczywiście, no. W tej wadze w sześć sześć nawet, albo w sześć dziewięć można byłoby coś tam.
Obojętne, czy chcesz po prostu, chcesz, chcesz się odegrać za porażkę, tak?
Tak, no. Tak, tak.
No fajne, takie typowo, typowo sportowe. Z tego, co się orientuję, to teraz na, na brak tych sparring partnerów, delikatnie mówiąc, narzekać nie możesz, bo, bo z tego, co tutaj słyszałem, to sparujesz chyba z absolutną czołówką, jeżeli chodzi o kategorię sześćdziesiąt sześć kilogramów. Tak naprawdę chyba do układanki z nazwisk, które dzisiaj usłyszałem, z którymi sparowałeś, to brakuje chyba Przem, chyba tylko Przemka Runowskiego i chyba Wierzbickiego, tak? Ja, a tak naprawdę to już chyba krzyżowałeś rękawice ze wszystkimi.
Co możesz na temat tych zawodników powiedzieć? Jak te sparingi według Ciebie wyglądały?
No, wyglądało to już takie bardziej na poziomie boksu zawodowego, że napra- naprawdę sparowałem z tymi zawodnikami takimi jak Syrowatka, Lodzik, nawet z Gardzilikiem robiliśmy tam parę rund.
Gardzielik z innej wagi, tak? No,
Tak, no było ciężko tak naprawdę, ale dałem sobie radę i naprawdę to już jest sztos, <laughs> można tak powiedzieć, no. Że te sparingi wyglądały naprawdę fajnie i czułem, że po każdym sparingu czuję się lepiej i jestem pewniejszy siebie.
no z tych wszystkich zawodników, których, których wymieniłeś, no to tak śmiało można powiedzieć, że Michał Syrowatka, no to już taka legenda, tak? No kiedyś pięściarz, który był absolutnym numerem jeden i który teraz na tej gali Polsat Boxing Night w telewizji Polsat będzie prawdopodobnie chciał udowodnić, że dalej tym numerem jeden jest. Powiedz tak, może nie, <laughs> wiadomo, że pięściarze nie lubią za bardzo mówić o sparingach, no ale jak to widzisz, tak? W jakiej formie jest Michał?
No, po ostatnim sparingu to jest w bardzo dobrej formie, ma niezłe kondycje, bo robił tam po dwanaście dziesięć rund sparingu, także mi się wydaje, że też da siebie wszystko i pokaże naprawdę dobry boks.
No już tam legendy krążą o sile ciosu Michała Syrowatki, bo jak to oceniasz? Mocno bije?
No, no, bije, ma tam coś w rękach, no. <laughs>
Kawałek żelaza tam jest, coś tam się dzieje, tak?
Tak, kawałek żelaza <laughs> jest, no naprawdę.
Coś tam sparowałeś, jeszcze tam, wiem, że Kamil Młodziński też był na sali, ale z Kamilem chyba nie miałeś okazji sparować.
Nie, nie, bo on sparował tylko wyłącznie z Syrowatką i Lodzikiem.
Mhm. No i Lodzik też szykujący się tutaj do super walki z Damianem Tymoszem. Z tego co wiem, to chyba przez chwilę <laughs> chyba miałeś jeden sparring też z jednym, a później już, później już więcej sparowałeś z drugim z oponentów. Więc coś na ten temat możesz powiedzieć. Jakiś twój typ na tą walkę? Czy nie chciałbyś się wypowiadać?
Nie, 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 nie będę tam nic z tego opowiadał <laughs> za dużo, ale mi się wydaje, że też będzie ciekawa walka, no bo tam osiem rund to nie będą robić, także jak nie zabraknie, jak nie zabraknie nikomu tlenu, no to wydaje mi się, że będzie super, no.
No styl Janka Lodzika to jest taki styl dosyć agresywny, tak? On tak dużo, dużo się porusza, wchodzi w wymianę, tak bije.
Tak, pierwszym numerem pracuję.
Powiedz mi, jak to wyglądało w konfrontacji z tobą?
No dla mnie to było takie, bo ja bardziej pracuję akurat drugim numerem, yy, staram się pracować, no, no fajnie było, no jako dla mnie, no. Myślę, że on mówił, że też dla niego to był niezły sparring, bo akurat Tymosz pracuje też takim bardziej drugim numerem, jego ten przeciwnik. Także no było super.
Czyli teraz na okres przygotowawczy, delikatnie mówiąc, nie możesz narzekać, tak? Czyli tylko po prostu trzeba wyjść do ringu i zrobić robotę.
Nie. Tak, ty wyjść do ringu, trzeba wyjść do ringu i dać sobie wszystko i pokazać to, co umiem, no.
Powiedz mi, mm, a jak oceniasz swojego rywala?
No, ogląd...
Oglądałeś coś, patrzyłeś? Jak ty w ogóle przygotowujesz się do walk? Oglądasz tych swoich rywali, analizujesz, czy zostawiasz to sztabowi szkoleniowemu?
Ogólnie to zostałem chyba sztabowy, no ale znam Den- Denisa, znam tego, bo boksowaliśmy wtedy też na tej gali, on boksował z Gibadlą. No taki niezły chłopak, ma jakiś tam rekord, dziesięć walk, ma pięć przegranych, pięć wygranych. No Ma jakieś doświadczenie chyba na tym ringu, no i mi się wydaje, że będzie dobra walka, no.
No jak na powrót po, po porażce, no mimo wszystko, jakby, jakby tej walki nie nazwać, no to rywal jest dosyć mocny, no przeważnie zawodnicy po porażkach to raczej starają się gdzieś tam tułać po jakichś tak zwanych pięściarskich bezdomnych, <laughs> gdzieś tam ten rekord swój odbudowywać. Ty powiedziałeś nie, jednak chcę udowodnić tutaj, że coś znaczę i od razu wybrałeś sobie tego rywala, no z takiego z najwyższej półki, jaki był tylko dostępny, tak?
Tak, nie no, ja nie chcę walczyć tam z byle kim, chcę dawać dobre walki, ale nie żeby było wszystko do, do jednego tego. <laughs> Żeby jakoś to wyglądało, żeby i kibicom było ciekawe to oglądać i no żeby to było.
Bardzo ciekawe, bardzo ciekawe i takie ważne w dzisiejszych czasach podejście, no bo jednak czasami ci pięściarze chyba też zapominają o tym, że jednak ten sport jest dla kibiców i to jednak przede wszystkim liczą się emocje i ci ludzie im więcej w tym ringu zobaczą, tym będą się bardziej pochlebnie na temat tej dyscypliny wypowiadać, co tak naprawdę później będzie pozytywne dla wszystkich. Sparowałeś z całą czołówką wagi sześćdziesiąt sześć kilogramów i rozumiem, że ta waga będzie na dzień dzisiejszy twoją docelową, tak?
Tak, sześćdziesiąt sześć, tak. Bo akurat na codziennie ważę tam siedemdziesiąt, sześćdziesiąt dziewięć, także mi się wydaje, że nie ma sensu boksować sześćdziesiąt dziewięć, bo tam chłopaki robią po osiem kilo, także to bez sensu dla mnie.
Mhm. To twoje warunki fizyczne jak na tą wagę, no to są imponujące, tak? Ty masz ponad metr osiemdziesiąt wzrostu, tak?
Tak, no.
Więc no tutaj w tej kategorii wagowej możesz trochę, za, trochę zamieszania porobić, tak? Już sporo sparowałeś z całą czołówką. Jak byś się tutaj ustawił w klasyfikacji do tych zawodników? Czy ty jeszcze się musisz dużo uczyć, czy według ciebie jesteś już gotowy na jakieś poważne wyzwania w przyszłości? Jak to wygląda?
No, nie wiem, to co musi uczyć człowiek chyba do końca <laughs> swojego życia, cały czas trzeba czegoś się uczyć, ale też będziemy podejmować jakieś tam kolejne wyzwania, zobaczymy jak to. Najpierw muszę odboksować czwartego i zobaczymy, jak tam dalej pójdzie, pójdzie, nie?
No ten test będzie dosyć poważny.
Tak, jak wygramy tą walkę, no to zobaczymy dalej, będziemy boksować i będziemy tam patrzeć już wyżej, wyżej na półkę.
Na dzień, na dzień dzisiejszy musisz, tak jak niestety większość pięściarzy, łączyć pracę zawodową, tak, tutaj z treningami.
Tak.
Powiedz mi, jak ci się to wszystko udaje tutaj złączyć do kupy?
No akurat w Warszawie to jest, to nie jest tak ciężko na przykład jak było w Lublinie, nie? Tutaj jest dużo pracy i można to jakoś połączyć, nie? Ale no nie jest łatwo. <laughs> Nie mogę powiedzieć, że jest tak super wszystko. Ale jak na chwilę obecną jeszcze da, dam rady, dopóki zobaczymy, jak to będzie można.
Czyli tak naprawdę nie narzekasz, przychodzisz na salę, trenujesz, do tego jeszcze pracujesz, dajesz radę i chcesz coś tam w tym boksie osiągnąć.
Tak. Tak. Tak.
Myślisz bardziej tutaj, jak się zastanawiasz nad przyszłością, to chciałbyś tutaj, nie wiem, gdzieś pomyśleć o jakichś występach zagranicznych, czy gdzieś, gdzieś tutaj bardziej chcesz się skupić na rynku lokalnym, polskim, tak?
Jasne, jasne, tak, oczywiście.
Czy jak, jak to, jak to wygląda?
Nie no, ja bym chciał boksować po prostu, nie wiem, dla mnie nie ma różnicy, gdzie boksować. Może mo-, mo-, mogę i w Polsce, mogę i na Ukrainie, mogę i gdzieś wyjechać za granicę. Albo było to naprawdę Jakiś e, ty mocny rywale i żeby to jakoś, nie wiem, wyglądało i dla mnie to jest najważniejsze.
Większość pięściarzy na tak zadane pytanie prawdopodobnie odpowiada oczywiście, ale za ile i gdzie?
<laughs>
<laughs> Ty nie poruszasz tego tematu, tak? Na razie tylko po prostu, <laughs> na razie nie, na razie nie, tak?
Na razie nie. <laughs>
Więc co, skupiamy, skupiamy się na, skupiamy się na tym boksie zawodowym. Oczywiście też za tobą jest kariera amatorska. Coś możesz na ten temat powiedzieć? Ile tam miałeś walk amatorskich, wygranych, przegranych?
Nie no, e, tak bardzo nie pamiętam, może ze trzydzieści tam miałem, ale to było bardzo dawno, bo, bo boksowałem tak normalnie do osiemnastu lat, później miałem przerwę, studia, byłem na wojsku na Ukrainie, no tak, i miałem takie duże przerwy i dlatego już po prostu było to bardzo dawno, <laughs> no, może ze sześć lat temu, także
Pamiętasz tak z głowy? Bo w wojsku byłeś. Obserwowałem tutaj twój trening, no trzeba przyznać, że dynamika naprawdę jest na bardzo wysokim poziomie, te nogi też fajnie pracują, więc no, tutaj trener Kosicki chyba wszystko układa w dobrą stronę. Powiedz, jak ci się w ogóle układa współpraca z trenerem? Jakbyś trenera ocenił na przykład, porównując go do innych trenerów, z którymi miałeś wcześniej do czynienia, tak? Rozumiem, w Lublinie trenowałeś tam z, z trenerem bardziej doświadczonym, tak?
no tak, tam trenowałem z Zasławem Maczewskim, też było bardzo super, bardzo mi się podobało, ale tutaj bardziej tak, jakby to się, indywidualnie to wygląda, bo trenujemy tylko on, ja tam i tyle, nie? I to bardziej takie indywidualnie i on cały czas tak, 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 ca...
Czujesz takie większe zainteresowanie swoją osobą, tak? Nie, po prostu nie jest to grupa, jest paru pięściarzy, po prostu jakieś takie uwagi ogólne, tylko po prostu to wszystko jest skierowane w twoją stronę, tak?
tak, tak. Tak, robimy te treningi jakieś tam motoryczne i no wygląda to, no mi, bardzo mi się podoba naprawdę.
A jakbyś tak chciał ocenić na przykład skalę pewności siebie, porównując do poprzedniej walki, to czy teraz jesteś dużo pewniejszy siebie, czy tak po prostu?
No jestem pewniejszy, bo ponieważ zrobiłem tutaj sparingi, nie? Może z pięć sparingów zrobiłem i dla mnie, dużo mi to dało, tak mi się wydaje, że naprawdę czuję już ring i to wszystko i czuję ten, ten, ten dystans, a nie tarczy, worki, to jednak też daje, ale nie tyle jak daje ten sparring, nie?
Ja przed rozmową z tobą tutaj rozmawiałem z zawodnikami, z którymi sparowałeś, na przykład z Michałem Syrowatką. No Michał Syrowatka faktycznie był tutaj pod wrażeniem, powiedział, cytując, że z ciebie jest kawał zawodnika, zaznaczając oczywiście, że jeszcze musisz się sporo uczyć, ale powiedział, że podstawy masz wręcz niesamowite.
No, no to dlatego, że nie wiem, tam trenowałem, miałem to dużo przerwę, ale starałem się cały czas coś tam się robić, nie poruszać się nawet w tym <laughs> wojsku i no i wszędzie, nie? No i tutaj przyjechałem do Polski i jakoś tak się udało mi to zaboksować na tym boksie amatorskim w Polsce, no i powiedziałem sobie, że albo boksuję na zawodowym, bo trzeba coś tego zarabiać, bo, bo to tak po prostu w moim wypadku to po prostu w przypadku to bez sensu było, te boksowanie na amatorce za jakiś tam medal, za coś tam, także musimy coś działać na tym boksie zawodowym.
Czyli tak jak większość pięściarzy, po prostu przestały cię interesować medale, puchary, tylko chciałbyś zobaczyć jakieś banknoty.
No tak, no.
<laughs> <laughs> Czyli po prostu chciały, chciałbyś coś zarobić.
<laughs> Dokładnie.
No tak, tutaj już z tego, co się orientuję, jakaś baza sponsorów już jest tobą zainteresowana, coś już się tutaj pozytywnego będzie działo w tym kierunku.
Tak.
E, Takie sprawy, takie pytanie zadam ci osobiste trochę. Powiedz, ty w ogóle myślisz, jeżeli chodzi o Polskę w kategoriach takich, że chciałbyś tutaj zamieszkać, chciałbyś tu żyć, chciałbyś tutaj sobie swoje życie ułożyć, czy raczej tu po prostu jako miejsce takie, gdzie tu po prostu przyjeżdżasz, zarabiasz, czy chcesz zrobić jakąś karierę i gdzieś tam sobie czmychnąć dalej?
Tak. Nie, na chwilę obecną... Nie, na chwilę obecną nie.
<laughs>
Mam plan tutaj zamieszkać w Warszawie już na stałe i trenować, boksować, no i pokazywać jakieś fajne walki i ten boks, który...
Rozumiem, że masz, masz tutaj dziewczynę narzeczoną, tak?
Tak, tak, mam, no.
Gdzieś tutaj sobie mieszkasz, to pozdrawiamy ją z tego miejsca serdecznie, tak?
<laughs> Tak, pozdrawiam.
<laughs> Rozumiem, że gdzieś tam, nie wiem, pewnie są, są dosyć poważnie ograniczone miejsca, jeżeli chodzi o obecność jakichś tam osób postronnych na galach, więc nie wiem, czy akurat uda jej się na żywo obejrzeć, ale na pewno przed telewizorem będzie trzymała za ciebie kciuki, tak?
Tak, tak. Mam sporo kolegów też, ziomków na Ukrainie, którzy też oglądają i kibicują.
Więc co, no to musisz ich zachęcić, tak? T V P Sport, tak?
No a jak?
czwartego grudnia, gala Knockout Promotion. Co pokażesz kibicom? Co możesz obiecać?
Dam z siebie wszystko. Pokażę naprawdę prawdziwy boks. Także oglądajcie czwartego.
Ale czego mamy się spodziewać? Mamy się spodziewać boksu, czy po prostu jakiejś niesamowitej wręcz agresji, chęci, chęci zmazania tej porażki, zakończenia walki jak najszybciej się da, czy jak to ma wyglądać? Czy to sobie, czy to jest tajemnica? Powiedz.
Yy... Nie, no mi się wydaje, że pokażę po prostu to, co tutaj robimy codziennie z trenerem, nad czym pracujemy i pokażę prawdziwy boks bez żadnych tam tych jakichś tam takich rzeczy.
O jakieś tam sprawy stresowe to ciebie nie pytam, bo już na gali telewizyjnej występowałeś, więc tutaj chyba raczej z tym nie będzie problemu, tak?
Tak, nie, nie stresuję się tak w ogóle. No.
Nie ma żadnego stresu, czegoś takiego, tak?
Nie.
Gdzieś tam wychodzisz, muzyka gra, nie wiem, światła się świecą, nogi się nie trzęsą, wszystko jest w porządku, tak?
Nie, tak.
Dobra. Muzykę na wejście już wybrałeś?
A jak, oczywiście.
Wszystko już jest wybrane, tak?
Tak.
No to co? Pozostaje tylko życzyć powodzenia.
Dzięki.
Dzięki za rozmowę.
Dzięki.